Szanowni Państwo, jeszcze przed otwarciem sesji mamy jedną miłą uroczystość. Otóż jedna z naszych pań, pani Henryka Porowska, która od szeregu lat pełniła funkcję w Urzędzie Stanu Cywilnego, odchodzi na zasłużoną emeryturę. Moja droga, przyjmij najlepsze życzenia i podziękowania ode mnie i od Rady Miasta Brańsk. Serdeczne dzięki za odpowiedzialną pracę. Będzie nam Ciebie brakowało. Ale jak to w życiu, wszystko ma swój kres. Zdrowia, pogody i ducha na dalsze lata. Panie Burmistrzu.
Jeżeli ja mogę, też chciałbym <clears throat> w imieniu własnym wszystkich pracowników tu urzędu, no i też myślę wszystkich mieszkańców Brańska, chciałem Pani podziękować za te wszystkie lata pracy na rzecz urzędu, na rzecz miasta. No jest Pani dla nas wzorem. Zawsze Pani jest miła, uśmiechnięta, przyjazna, a jednocześnie merytorycznie też bardzo dobrze przygotowana, kompetentna. No, dziękujemy za to. No i życzymy, no, aby Pani w pełni korzystała z tego zasłużonego odpoczynku, żeby Pani realizowała swoje marzenia, pasje. Dziękujemy. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja również chciałam, trudno mnie jest dzisiaj bardzo, na pewno, ale bardzo chciałam podziękować wszystkim za współpracę, bo tak naprawdę to można powiedzieć, że nie tylko z burmistrzem pracowałam, z, z panią sekretarz, ale właściwie to chyba z każdym z was, no nie? W jakiejś tam części na pewno z każdym. Niektórzy to do mnie nawet mówią, że pani to pracuje chyba odkąd ja pamiętam. No przepracowałam czterdzieści jeden lat i pięć miesięcy w jednym urzędzie. ZUS nie będzie miał ze mną na pewno problemów, <laughs> tak jest.
Także i chciałam wam powiedzieć, że przez te wszystkie lata pracowałam z ludźmi z miasta i gminy i naprawdę zawsze mi się da, tak dobrze współpracowało, zawsze ludzie i w stosunku do mnie zawsze byli życzliwi. Zawsze byłam otoczona pracownikami, współpracownikami bardzo miłymi w takim dobrym otoczeniu. Także no co ja tylko mogę powiedzieć, że ta praca moja to nie był tylko obowiązek, ale naprawdę i przyjemność. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Szanowni Państwo, otwieram dziewiątą sesję Rady Miasta Brańsk. Stwierdzam, że na podstawie listy obecności na piętnastu radnych obecnych jest trzynastu, także jest kworum, które ma pełne prawo uchwa-, uchwał na, na dzisiejszym posiedzeniu. Porządek naszych obrad przedstawia się w następujący sposób. Punkt pierwszy. Pa-, Państwo pozwolą, że ja usiądę. Otwarcie posiedzenia i stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Przyjęcie porządku posiedzenia. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z obrad ósmej sesji Rady Miasta. Punkt czwarty. Sprawozdanie z działalności burmistrza w okresie międzysesyjnym. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta Brańsk na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Szósty. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej miasta Brańsk na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego wraz z prognozą kwoty długu i spłat zobowiązań na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia budżetu miasta Brańsk na rok dwa tysiące dwudziesty. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych na dwa tysiące dwudziesty rok. Punkt dziewiąty. Wolne wnioski i informacje. Punkt dziesiąty. Zamknięcie obrad. Szanowni Państwo, w punkcie drugim mamy przyjęcie porządku posiedzenia. Co, czy, państw, czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś uwagi dotyczące porządku?
Nie widzę. Wobec tego uważam, że porządek posiedzenia został przyjęty. W punkcie trzecim przyjęcie protokołu z obrad ósmej sesji Rady Miasta Brańsk. Stwierdzam, że protokół z ósmej sesji był i jest do wglądu w biurze Rady Miasta Brańsk. Sesja jest transmitowana w środkach elektronicznych, online, na odpowiedniej stronie, także każdy z Państwa mógł zapoznać się, mógł mieć wgląd do protokołu z obrad ósmej sesji Rady Miasta. Czy są jakieś uwagi dotyczące protokołu z obrad ósmej sesji Rady Miasta? Nie widzę. Stwierdzam, że przyjęliśmy protokół z obrad ósmej sesji Rady Miasta Brańsk. W punkcie czwartym jest sprawozdanie z działalności burmistrza w okresie międzysesyjnym. Proszę bardzo, panie burmistrzu.
Mhm. Jeśli Państwo pozwolicie, to na siedząco. Więc ostatnia sesja <clears throat> odbyła się niedawno, drugiego grudnia. I w okresie tym wydałem następujące zarządzenia. Z dziesiątego grudnia w sprawie sposobu wykonania uchwał Rady Miasta Brańsk <clears throat> z ósmej sesji i dwudziestego czwartego grudnia w sprawie przyjęcia protokołów uchwał Rady Miasta na dziewiątą sesję. W tym czasie co do spotkań to <clears throat> czwartego grudnia byłem z panem marszałkiem Derehajło z wizytą u, u biskupa. Zapraszaliśmy na te wigilijne spotkanie Skowronków. Następnie piątego grudnia spotkałem się z dyrektorem P S G, czyli Polskiej Spółki Gazownictwa. Ustaliliśmy spotkanie na jakby pierwszą sesję po nowym roku. Zaprosimy, zaprosiliśmy pana dyrektora, no i przyjedzie i wtedy <clears throat> opowie o planach P S G w Brańsku. szóstego grudnia to były Mikołajki, <clears throat> odbyło się uroczyste włączenie iluminacji na rynku. ósmego grudnia obchodziliśmy Złote Gody w Miejskim Ośrodku Kultury. dziewiątego grudnia uczestniczyłem w posiedzeniu Komisji Regulacyjnej dotyczących, dotyczącej działek, na których wcześniej były jakieś obiekty sakralne Pożydowskie. W tym samym dniu też byłem w Narodo-, Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska. Też to spotkanie dotyczyło tych prac zamiennych tutaj na terenie zbiornika. dziesiątego grudnia spotkałem się z konserwatorem zabytków. Tutaj też to dotyczyło sposobu zagospodarowania zamczyska. Tego samego dnia została podpisana umowa z wykonawcą dotycząca przebudowy ulicy Ściegiennego. dwunastego grudnia odbyłem spotkanie w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska. To dotyczyło rozliczenia samochodu strażackiego. osiemnastego, czternastego, przepraszam, grudnia odbyła się Wigilia w klubie Seniora. Wigilia odbyła się w Miejskim Ośrodku Kultury. siedemnastego grudnia podpisałem umowę z, w Urzędzie Wojewódzkim dotyczącą właśnie dofinansowania przebudowy ulicy Ściegiennego. Już wszystkie dokumenty tam dostarczyliśmy. osiemnastego <clears throat> grudnia odbyło się walne zgromadzenie spółki wodnej, w którym uczestniczyłem tutaj w Urzędzie Gminy w Brańsku. Tego samego dnia też odbyła się wigilia w Komendzie Powiatowej Policji i przekazanie trzech radiowozów policji. dziewiętnastego grudnia odbyły się obrady Związku Gmin Rejonu Puszczy Białowieskiej. dwudziestego grudnia Wigilia w Zespole Szkół i o, o godzinie siedemnastej z udziałem marszałka i zaproszonych gości odbyła się Wigilia Skowronków. dwudziestego pierwszego grudnia była, było spotkanie opłatkowe z przedsiębiorcami Brańska, z Zrzeszenia Przedsiębiorców. No i, i to wszystko. Aha, jeszcze może <clears throat> Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Brańsku właśnie zakończył negocjacje z Ministerstwem Rodziny, Pracy i Polityki Socjalnej na dotację ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w programie <clears throat> Wiedza, Edukacja, Rozwój projektu M O P S Brańsk zmienia się na lepsze. No i od pierwszego grudnia przystąpił do realizacji. Całkowita wartość projektu wynosi czterysta czterdzieści tysięcy siedemset dwadzieścia złotych, w tym czterdzieści cztery tysiące trzysta dwadzieścia osiem jest na częściowy remont i wyposażenie ośrodka. Projekt jest w stu procentach <clears throat> realizowany ze środków zewnętrznych.
No i projekt zakłada wdrożenie usprawnień organizacyjnych polegających na oddzieleniu pracy administracyjnej od pracy socjalnej oraz usług socjalnych. No i to tyle. Dziękuję.
Dziękuję, panie burmistrzu. Czy ktoś z państwa radnych ma jakieś pytania dotyczące? Proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Panie burmistrzu, ja mam takie pytanie a propos tego spotkania z Polską Spółką Gazownictwa. Czy oni jakby mm, na tym etapie już deklarują, że to będzie jakby y, gazociągi, czy, czy to będzie raczej jako punkt, gdzie będzie y, magazynowany ten gaz i przekazywany? W jakiej formie?
Znaczy ja bym może poczekał do tego spotkania, jak zaprosimy pana dyrektora i wtedy pan dyrektor już takie wszystkie te szczegółowe, techniczne rzeczy nam przedstawi, ale no wszystko jest na dobrej drodze. No.
Rozumiem. A jeszcze, panie burmistrzu, a propos tej komisji regulacyjnej, bo pan wcześniej też się spotykał, czy są jakieś w ogóle roszczenia związków wyznaniowych do ziemi w naszym, na terenie naszej gminy ewentualnie, czy coś?
Mhm. No to właśnie te spotkania, właśnie te posiedzenia właśnie dotyczą takich roszczeń. No, no i tych, tych działek mamy kilka, no, z roszczeniami.
Mhm. Czy są jeszcze jakieś wyniki, czy to jest w trakcie jeszcze zupełnie?
Nie, to jest wszystko w trakcie i to się, muszę powiedzieć, że to się ciągnie już od kilkunastu lat, te, te roszczenia, także tam, no...
A panie bur-, rozumiem, a panie burmistrzu, a w jakiej lokalizacji ewentualnie spór się tyczy tych nieruchomości?
To znaczy ja może, znaczy no jedna lokalizacja, no tutaj chodzi y, o starą łaźnię, ale jest jeszcze kilka tych y, lokalizacji, ale ja może jakby, znaczy tutaj jakby nie ma zagrożenia dla osób prywatnych, dlatego że ewentualne <clears throat> nawet <clears throat> uznanie tych roszczeń, to jakby tutaj rekompensatę za, za te nieruchomości pokrywa Skarb Państwa, czyli tutaj Urząd Wojewódzki.
Rozumiem. I teraz, panie burmistrzu, jeszcze a propos tych prac zamiennych przy zbiorniku wodnym. Czy, czy są jakieś ryzyka związane, bo teraz wiadomo, koszta rosną pracy, rosną te produkty, materiały i, i czy w przypadku, gdyby na przykład nie, nie, nie uzyskamy zgody na te prace zamienne, e, czy są jakieś dodatkowe ryzyka, że nie wiem, wykonawca może wypowiedzieć umowę, na jakim to obecnie etapie jest te wyko-, wykonanie tego zbiornika i ewentualnie negocjacji w zakresie prac zamiennych?
No zbiornik praktycznie jest prawie zakończony, tam w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procentach jest już skończony, tam zostały tylko prace kosmetyczne, a te roboty zamienne dotyczą tylko rzeki. No tutaj ona <clears throat> też no to będą takie porządkowe prace, nie? Także tutaj myślę, że wszystko się powinno też ułożyć. No czekamy na razie na, na taką opinię Wód Polskich, nie? Na, na temat tych prac zamiennych, ale no, z, mamy sygnały pozytywne.
I ostatnie pytanie, panie burmistrzu, to dofinansowanie Z Urzędu Województwa, to jakiego rzędu procentowo i kwotowo jest na tą drogę? Bodajże chyba Ściegiennego, jeśli się nie mylę.
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent mamy dofinansowania, tam dofinansowanie było czterysta trzydzieści tysięcy, czterysta trzydzieści osiem, z tym, że po przetargu ta kwota uległa zmniejszeniu.
Z komisji.
Jakby mamy, bodajże, jeśli pamiętam, to sto dwadzieścia tysięcy chyba mamy oszczędności.
Rozumiem. To ja dziękuję i winszuję, że się udało uzyskać środki i na M O P S, i właśnie na tą drogę. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa jeszcze ma jakieś pytania? Nie widzę. Szanowni Państwo, przystępujemy do punktu piątego naszych obrad. Punkt piąty brzmi: podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta Brańsk na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Pani skarbnik, może kilka słów.
Mhm. Uchwała w sprawie zmian w budżecie miasta Brańsk na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Przyjąć budżet po dokonanych zmianach w wysokości dochody budżetu dwadzieścia cztery miliony dziewięćset trzydzieści pięć tysięcy sto dwanaście, wydatki dwadzieścia pięć milionów siedemset dwadzieścia siedemset jedenaście, deficyt budżetu w wysokości siedmiuset osiemdziesięciu pięciu tysięcy pięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, który zostanie pokryty nadwyżką z lat ubiegłych w kwocie piętnaście tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć oraz wolnymi środkami w kwocie siedemset siedemdziesiąt tysięcy. Objaśnienia do tych zmian. Zwiększa się plan dochodów o kwotę trzysta czterdzieści trzy tysiące dziewięćset dwa złote. Wynika to z rezerwy subwencji ogólnej, którą dostaliśmy z Ministerstwa Finansów na kwotę trzydzieści sześć tysięcy sto sześćdziesiąt dwa, jak również z decyzją wojewody podlaskiego zwiększono plan dochodów na realizację świadczenia wychowawczego w kwocie trzysta pięć tysięcy. Zwiększa się plan wydatków o kwotę trzysta dziewięćdziesiąt siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt dwa.
No ale pokręcimy, zaraz zobaczymy, ile to będzie leczyć. No.
I tak, w dziale siedemset pięćdziesiąt cztery dwanaście, paragraf cztery trzysta sześć tysięcy na zakup usług pozostałych. Zwiększa się trzynaście tysięcy w paragrafie siedemset pięćdziesiąt osiem czternaście na podatek od towarów i usług. Na wynagrodzenia osobowe tutaj też zwiększamy. trzysta pięć tysięcy na realizację świadczenia wychowawczego, na zakup energii w dziale dziewięćset zero jeden. Zmniejsza się plan wydatków na kwotę pięćdziesiąt trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt złotych. I tak, w dziale siedemset dziewięćdziesiąt pięć zmniejszono wydatki inwestycyjne zakup programu do zamówień publicznych na kwotę dwadzieścia tysięcy. Zmniejszono plan wydatków na wynagrodzenia osobowe w dziale siedemset pięćdziesiąt dwadzieścia trzy. W dziale siedemset pięćdziesiąt cztery dwanaście zmniejszono plan wydatków na zakup materiałów na kwotę dwa tysiące pięćset dziewiętnaście. W dziale dziewięćset zero jeden o kwotę jedenaście tysięcy zmniejszono wydatki inwestycyjne na budowę przykanalików. Dokonano również przesunięć między paragrafami w ramach działu wynikających z analizy planu za okres dwunastu miesięcy na kwotę osiem tysięcy siedemdziesiąt osiem.
To wszystko. Dziękuję Pani. Czy ktoś ma jakieś pytania dotyczące zmian w budżecie miasta Brańsk na dwa tysiące dziewiętnasty rok? Ja może jeszcze, Panie Wojtku, momencik. Mam przed sobą opinię Komisji Planowania Budżetu i Finansów z dnia dwudziestego siódmego grudnia o projekcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta Brańsk. Komisja w składzie pan Dąbrowski Jerzy, przewodniczący komisji, Kryński Jan, zastępca przewodniczącego komisji, Bolesta Edward, członek komisji, Czapski Wojciech, członek komisji, Fiedorowicz Wojciech, członek komisji, Dąbrowski Edward, członek komisji, Kołoszko Walenty, członek komisji, Pietrzykowski Łukasz, członek komisji. Komisja zapoznała się z projektem uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta Brańsk na dwa tysiące dziewiętnasty rok z autopoprawkami. Przedstawiony projekt uchwały opiniuje pozytywnie. Podpisał przewodniczący Komisji Planowania Budżetu i Finansów oraz Gospodarki Lokalnej pan Jerzy Dąbrowski. I druga opinia Komisji Spraw Społecznych, Socjalnych, Zdrowia i Porządku Publicznego z dnia dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku o projekcie zmian, o projekcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Komisja w składzie pani Angielczyk Magdalena, przewodnicząca komisji, pani Zawadzka Renata, zastępca przewodniczącego, Buźko Paweł, członek komisji, Dąbrowski Edward, członek komisji, pani Mortel Anna Teresa, członek komisji, Święcki Krzysztof, członek, pani Łusakiewicz Kornelia, członek i pan Wasilewski Wojciech, członek. Zapoznała się z projektem uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta Brańsk na dwa tysiące dziewiętnasty rok z autopoprawkami. Przedstawiony projekt uchwały opiniuje pozytywnie. Podpisała pani przewodnicząca Magdalena Angielczyk. Słucham, panie Wojciechu.
E, tak, dziękuję panie przewodniczący. Ja mam pytanie o, o wydatki trzydzieści tysięcy złotych na wynagrodzenie pra-, dla pracowników, trzydzieści tysięcy sto sześćdziesiąt dwa złote.
Mhm.
E, dla jakich pracowników? Bo to żeby pani skarbnik może przybliżyła, czego dotyczy.
To znaczy ten dział osiemset jeden zero jeden to są szkoły podstawowe i to są wydatki dla zespołu, zespołu szkół w szkole, tak?
Rozumiem.
To są, może ja mogę powiedzieć? To są pieniądze, które przyszły z rezerwy oświatowej, z rezerwy ogólnej na emeryturę dla jednej z pracownic, która odeszła na emeryturę.
Ja po dochodach przyjęłam i później po wydatkach w rozbiciu.
Rozumiem, dziękuję.
Dziękuję. Są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Szanowni Państwo, przystępujemy do Głosowania uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta Brańsk na dwa tysiące dziewiętnasty rok z autopoprawkami. Kto z pań, z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę o naciśnięcie odpowiedniego przycisku. Wynik głosowania. Jestem za dwunastu radnych, jestem przeciw zero, wstrzymuje się jedna osoba. Stwierdzam, że Rada Miasta przyjęła uchwałę w sprawie zmian w budżecie miasta Brańsk na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Proszę Państwa, może dziesięć minut przerwy.